To znajomy widok, prawda? Budzicie się rano, a na was, zwinięta w kłębek, śpi wasza kotka. Na piersi, na nogach, a czasem nawet na waszej głowie. Uśmiechamy się, uważając to za uroczy przejaw miłości. A co jeśli powiem wam, że za tym prostym pragnieniem ciepła kryją się o wiele głębsze, bardziej złożone i czasem zupełnie nieoczekiwane przyczyny? Dzisiaj dowiecie się, dlaczego wasza kotka tak naprawdę z wami śpi. Przygotujcie się, niektóre z powodów na pewno was zaskoczą. Zacznijmy więc od najważniejszej, najbardziej pierwotnej przyczyny, która nie ma nic wspólnego ani z ciepłem, ani z komfortem. Aby ją zrozumieć, postawcie się na miejscu kota. Jesteście małym drapieżnikiem, ale w wielkim świecie sami możecie stać się ofiarą. A najniebezpieczniejszym czasem dla każdego stworzenia jest sen. We śnie wszystkie instynkty słabną, reakcja się spowalnia. A wybór miejsca do snu to nie kwestia wygody. To kwestia życia i śmierci. I oto wasza kotka, mając do dyspozycji cały dom z jego przytulnymi fotelami i miękkimi legowiskami, wybiera właśnie was. Dlaczego? Ponieważ dla niej nie jesteście tylko człowiekiem. Jesteście jej twierdzą bezpieczeństwa. Przychodzi do was nie po ciepło. Przychodzi po ochronę. Wasze duże, silne ciało to jej żywa tarcza. Wasz równy, spokojny oddech i rytm bicia serca to jej osobista kołysanka. Najpewniejszy sygnał, że wszystko jest w porządku, że przywódca stada jest spokojny, a więc nie ma żadnego zagrożenia. Kładąc się spać obok was, demonstruje najwyższy stopień zaufania. Dosłownie mówi w języku swoich instynktów: powierzam ci swoje życie. Dopóki tu jesteś, mogę pozwolić sobie być słaba i bezbronna. To nie jest zwykły nawyk. To uznanie was za jej głównego obrońcę i strażnika. Dobrze, kwestię ochrony mamy za sobą. Ale dlaczego wybiera nie tylko miejsce obok łóżka, a właśnie wasze łóżko? Dlaczego tak lubi spać na waszej poduszce lub kołdrze? Odpowiedź prowadzi nas do świata, który dla kotów jest o wiele ważniejszy niż wzrok. Do świata zapachów. Jesteście jej zapachem rodziny. Wasze łóżko, a zwłaszcza wasza poduszka, to epicentrum waszego osobistego zapachu w domu. Dla was to tylko znajomy aromat, ale dla kota z jego niesamowitym węchem to skoncentrowany eliksir domu, stabilności i bezpieczeństwa. Kiedy zasypia w tej chmurze waszego zapachu, czuje się maksymalnie spokojna. To tak jak dla nas. Otulić się ulubionym swetrem, który pachnie domem. Ale robi też coś jeszcze. Zasypiając obok, ociera się o was i pościel, zostawiając wszędzie swoje własne feromony. Nie tylko delektuje się waszym zapachem, miesza go ze swoim. To niezwykle ważny rytuał, który nazywa się tworzeniem zapachu grupowego lub rodzinnego.
W języku kotów to najjaśniejsze oświadczenie. Jesteśmy jednym stadem. Mamy wspólny zapach. Należymy do siebie. Więc kiedy wasza kotka śpi na waszej poduszce, to nie tylko poszukiwanie komfortu. To akt zawłaszczenia i zjednoczenia. Mówi ten, jesteś mój, a ja jestem twoja. Jesteśmy rodziną. A czy zauważyliście ten szczególny rytuał? Zanim ostatecznie się ułoży, wasza kotka zaczyna rytmicznie ugniatać przednimi łapkami, wysuwając i chowając pazury. Co to za dziwny masaż? To nie jest tylko przygotowanie miejsca do snu. To echo dzieciństwa. Ten gest, który zoopsycholodzy nazywają mlecznym krokiem, to bezpośrednie pozdrowienie z najwcześniejszego niemowlęctwa waszej kotki. Kiedy maleńkie kocięta ssą mleko matki, instynktownie masują jej brzuch, stymulując przypływ mleka. W tym momencie doświadczają absolutnej, wszechogarniającej błogości. Ciepła, jedzenia, bezpieczeństwa, mruczenia mamy. To szczyt szczęścia w ich małym wszechświecie. I oto, lata później, wasz dorosły, samowystarczalny kot leży na was i ten instynkt budzi się na nowo. Dlaczego? Ponieważ wy, wasze ciepło, wasz równy oddech, wasz zapach, wszystko to tworzy dla niego tę samą atmosferę pełnego, beztroskiego komfortu. Jego mózg tworzy bezpośrednie skojarzenie z najszczęśliwszymi momentami jego życia. Zasypiając na was, w gruncie rzeczy cofa się do stanu beztroskiego kociaka. Podświadomie widzi w was swoją dużą, ciepłą i troskliwą mamę kotkę. A ten masaż to jej sposób na wyrażenie wam najwyższego stopnia zaufania i komfortu. Dla niej nie jesteście tylko właścicielem. Jesteście żywym, oddychającym wspomnieniem absolutnego szczęścia. Mówiliśmy o uczuciach i wspomnieniach, ale nie zapominajmy. Kot to także bardzo mądre, strategicznie myślące stworzenie. I czasami jego wybór spania z wami ma całkiem racjonalne, a nawet nieco wyrachowane wyjaśnienie. To kontrola strategiczna. W świecie waszej kotki nie jesteście tylko ukochanym przyjacielem. Jesteście jej głównym i najważniejszym zasobem. Co to znaczy? Jesteście źródłem jedzenia, wody, pieszczot, ciepła, bezpieczeństwa i rozrywki. W gruncie rzeczy od was zależy jej komfort i dobrobyt. A tak cennego zasobu z punktu widzenia logicznego drapieżnika nie można zostawiać bez nadzoru. Kiedy kotka zasypia na was lub blisko was, nie tylko odpoczywa. Można powiedzieć, że podłącza się do was. Jej łapki i ciało są niezwykle wrażliwe. Wyczuwa najmniejszy wasz ruch, ledwo zauważalną zmianę w oddechu czy biciu serca. To jej osobisty, zaawansowany technologicznie system alarmowy. W ten sposób zawsze będzie na bieżąco ze wszystkimi waszymi ruchami. Nie wstaniecie niezauważeni w środku nocy, żeby udać się do kuchni bez jej wiedzy.
Nie wyjdziecie wcześniej rano, zapominając o śniadaniu. To nie jest przejaw braku zaufania. To bardzo mądra i dalekowzroczna strategia zarządzania najważniejszym aktywem w jej życiu. Nie tylko was kocha, trzyma was pod swoją delikatną, ale bardzo czujną kontrolą. Omówiliśmy instynkty, bezpieczeństwo, a nawet strategię. Ale nie komplikujmy wszystkiego, bo za wszystkimi tymi głębokimi teoriami kryje się jedna bardzo prosta, oczywista i najpiękniejsza przyczyna. Wasza kotka śpi z wami, ponieważ was kocha. Wbrew mitom o jej całkowitej niezależności, koty to istoty społeczne. Ich społeczność być może jest bardziej wybiórcza i subtelna niż u psów, ale bez wątpienia istnieje. W naturalnym środowisku koty żyjące w jednej grupie lub stadzie często śpią razem, przytulone do siebie. To niezwykle ważny rytuał społeczny, który wzmacnia więzi, demonstruje zaufanie i wzajemną sympatię. Kiedy wasza kotka, mając do dyspozycji cały dom, wybiera do snu właśnie was, dokonuje świadomego wyboru społecznego. Włącza was do swojego najbliższego, najbardziej zaufanego kręgu. Stosuje wobec was te same prawa gościnności i przyjaźni, co wobec swojej matki lub pobratymca. Nie tylko toleruje waszą obecność, aktywnie jej szuka. Wasze ciepło, wasz zapach, dźwięk waszego bicia serca, wszystko to sprawia jej przyjemność i daje poczucie spokoju. Czasem wszystko jest o wiele prostsze niż się wydaje. Po prostu chce być blisko kogoś, kogo uważa za swoją rodzinę. A wspólny sen to najjaśniejszy i najbardziej jednoznaczny sposób, by o tym powiedzieć. A teraz przyczyna, która znajduje się na styku nauki i tego, co wielu nazwałoby cudem. Co jeśli, zasypiając na was, wasza kotka nie tylko dba o siebie, ale i celowo dba o was? Co jeśli jest waszym osobistym uzdrowicielem? To spostrzeżenie jest stare jak świat. Koty w zadziwiający sposób odnajdują i kładą się właśnie na te miejsca, które człowieka bolą. Boli kręgosłup, zwinie się w kłębek na lędźwiach. Boli głowa, ułoży się na poduszce. I to nie jest zwykły przypadek. Ma to całkiem logiczne wyjaśnienie. Każdy proces zapalny w organizmie towarzyszy lokalnemu podwyższeniu temperatury. A koty, jak wiemy, to żywe termowizory. Instynktownie szukają najcieplejszego miejsca i bezbłędnie odnajdują wasz chory obszar. Ale dalej zaczyna się to, co nazywają koterapią. Po pierwsze, jej ciało działa jak żywy, idealny termofor. Jej temperatura ciała jest wyższa od naszej i to łagodne, długotrwałe ciepło pomaga zdjąć skurcze i zmniejszyć ból. A po drugie, jej mruczenie. To nie jest zwykły dźwięk. To wibracja o określonej częstotliwości od dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu herców.
A badania naukowe potwierdzają, że wibracje w tym zakresie sprzyjają regeneracji tkanek, zrastaniu się kości, zmniejszeniu bólu i obrzęków. Więc kiedy wasza kotka kładzie się na waszym bolącym miejscu, nie szuka tylko ciepła. Być może instynktownie czuje, że potrzebujecie pomocy i oferuje wam najlepsze lekarstwo, jakie ma, siebie. Dobrze, omówiliśmy główne przyczyny. Ale na pewno zauważyliście, że wasza kotka wybiera do snu nie byle jakie, a całkiem konkretne miejsce na waszym ciele. Czy ma to znaczenie? Oczywiście. Zróbmy małą ekspresową analizę najpopularniejszych punktów. I zacznijmy od najczęstszej pozycji – w nogach. Dlaczego właśnie tam? Z punktu widzenia zoopsychologii to idealny kompromis. Z jednej strony kotka znajduje się w bezpośredniej bliskości was, czuje wasze ciepło i kontroluje wasze ruchy. Z drugiej, to najbezpieczniejsza dla niej pozycja. Znajduje się w wystarczającej odległości od waszej twarzy i rąk i w przypadku, gdy zaczniecie się wiercić, ma szybką i łatwą drogę ucieczki. To znak szacunku dla waszej przestrzeni osobistej i jednocześnie przejaw jej ostrożności. A ludowe wierzenia widzą w tym o wiele głębszy sens. Uważano, że to właśnie przez nogi człowiek przynosi do domu całą negatywną energię nagromadzoną w ciągu dnia. Zmęczenie, stres, czyjeś złe myśli. Kładąc się w nogach, kotka jak gąbka wchłania i neutralizuje cały ten negatyw. Dosłownie uziemia was, oczyszczając waszą aurę i pozwalając wam wejść w nowy dzień odnowionym i wypoczętym. A co jeśli wasza kotka woli spać nie w bezpiecznej odległości, a w samym epicentrum wydarzeń, na waszej piersi lub brzuchu? Z punktu widzenia zoopsychologii to absolutny jackpot. To demonstracja najwyższego, niebotycznego stopnia zaufania. Brzuch to najwrażliwsza część ciała kota i instynktownie rzutuje to na was. Kładąc się wam na piersi, nie tylko wam ufa, czyni siebie całkowicie zależną od każdego waszego wdechu i wydechu. Ponadto to właśnie tutaj najlepiej słyszy najspokojniejszy dla niej dźwięk we wszechświecie. Rytm waszego serca. To cofa ją do stanu kociaka, który zasypiał na swojej matce i daje jej poczucie absolutnego, beztroskiego bezpieczeństwa. Ludowe wierzenia całkowicie zgadzają się z nauką. Uważano, że pierś i brzuch to centrum siły życiowej i emocji człowieka. I jeśli kotka kładzie się tutaj, to znaczy, że czuje wasz niepokój duchowy, stres lub smutek. Swoim ciepłem i mruczeniem próbuje wyciągnąć wasze zmartwienia, zabrać ból serca i zharmonizować wasz stan emocjonalny. To nie jest zwykły sen, to sesja uzdrawiania duszy. I na koniec najbardziej uprzywilejowana i często najmniej wygodna dla nas pozycja. Kotka śpi przy głowie lub na waszej poduszce. Co to oznacza?
Z punktu widzenia zoopsychologii to szczyt kociej hierarchii i przywiązania. Nie tylko wam ufa, uważa was za równego sobie. W kocim stadzie najbliższe i równoprawne osobniki śpią głowa przy głowie. W ten sposób nie stawia się niżej od was i nie szuka u was matczynej opieki, jak na piersi. Oświadcza, jesteśmy partnerami, jesteśmy na jednym poziomie. To także najszybszy sposób na uzyskanie waszej pieszczoty i uwagi, jak tylko otworzycie oczy. Ludowe wierzenia widzą w tym jeszcze głębszy sens. Głowa to centrum myśli, rozumu, snów. Uważano, że kładąc się przy głowie, kotka pełni misję obrońcy mentalnego. Odgania złe myśli, które nie pozwalają wam zasnąć. Chroni was przed koszmarami, filtrując świat astralny. I jak wierzyli niektórzy, może nawet wymruczeć wam dobre, jasne sny. Więc jeśli wasza kotka bezczelnie odbiera wam połowę poduszki, nie złoście się. Po prostu oddaje wam najwyższy zaszczyt, uznając was za swojego najbliższego przyjaciela i chroniąc wasz umysł. Dobrze, dowiedzieliśmy się, że wspólny sen z kotką to zdumiewający rytuał, pełen miłości, zaufania, a nawet korzyści. Ale tu pojawia się całkowicie uzasadnione i praktyczne pytanie. Czy jest to bezpieczne? Zważmy wszystkie za i przeciw. Zacznijmy od korzyści, a jest ich mnóstwo. Naukowo udowodniono, że obecność kota i jego mruczenie obniżają poziom stresu i niepokoju, normalizują ciśnienie krwi i sprzyjają wydzielaniu hormonu szczęścia, oksytocyny. Dla wielu osób wspólny sen z pupilem to najlepszy środek nasenny i antydepresant, który tworzy poczucie bezpieczeństwa i przytulności. Ale spójrzmy też na potencjalne ryzyka. Po pierwsze to higiena. Koty chodzą po podłodze, do kuwety i mogą przynosić na łapkach bakterie. Ponadto istnieje ryzyko przeniesienia pasożytów, takich jak pchły czy robaki. Po drugie to alergeny. Kocia sierść i cząsteczki skóry mogą wywoływać reakcje alergiczne nawet u tych, którzy wcześniej ich nie zauważali. I po trzecie to jakość waszego snu. Kot to zwierzę nocne. Jego przemieszczanie się, zabawy lub poranne pobudki mogą zakłócać wasze cykle snu, co prowadzi do dziennego zmęczenia. Jaki jest więc werdykt? Można i warto spać z kotem, ale przy zachowaniu kilku prostych zasad. Po pierwsze, wasza kotka musi być w pełni zdrowa, regularnie odrobaczana i poddawana kontrolom weterynaryjnym. Po drugie, dbajcie o czystość. Regularnie pierzcie pościel i wyczesujcie pupila. I po trzecie, jeśli kotka przeszkadza wam w spaniu, przyzwyczajcie ją do specjalnego legowiska umieszczonego obok waszego łóżka. W ten sposób zachowacie poczucie bliskości, ale zapewnicie sobie pełnowartościowy odpoczynek. A więc dlaczego wasza kotka tak naprawdę z wami śpi? Ponieważ jesteście jej twierdzą, jej rodziną, jej ciepłym wspomnieniem z dzieciństwa, jej najcenniejszym zasobem, jej osobistym uzdrowicielem i ostatecznie po prostu jej najbardziej ukochanym człowiekiem.
Wspólny sen to nie jest zwykły nawyk. To złożony, wielowymiarowy język, którym mówi do was każdej nocy. Ale jest jeszcze jeden, najważniejszy sekret, o którym musicie wiedzieć. I jest on związany nie z tym, co robi, a z tym, czego nie robi. Jeśli wasza kotka, która zawsze z wami spała, nagle zaczęła was unikać, szuka samotności, chowa się, to niepokojący sygnał. Być może coś ją boli i dotyk stał się dla niej bolesny. Albo odwrotnie. Jeśli wasza niezależna kotka nagle zaczęła natrętnie szukać waszego towarzystwa w nocy, to też może być wołanie o pomoc. Być może odczuwa stres lub złe samopoczucie. Każda nagła zmiana w tym utrwalonym rytuale to powód, by przyjrzeć się zdrowiu waszego pupila. Bądźcie uważni na swojego puszystego sąsiada z łóżka. On powierza wam nie tylko swój sen, ale i swoje dobro. A gdzie i jak śpi wasza kotka? Opowiedzcie nam w komentarzach swoje najcieplejsze i najzabawniejsze historie. Jeśli ten film pomógł wam lepiej zrozumieć waszego pupila, proszę, wesprzyjcie nas lajkiem i koniecznie subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych zdumiewających tajemnic ze świata zwierząt.